Ło, tu już w ogóle wszystko się podziało. Świetnie, świetnie. Ło, to tylko my? E, chciałabym się przebrać, żebyśmy wiedzieli, kim jesteśmy i gdzie jesteśmy i kto jest od nas. E, więc możemy się, prze- możemy się przebrać. Miałam dziś listę na telefonie, na Instagramie, co pytałam was o to i miałam taką listę, screenshot. A, tu były koty, za misie, doktorzy, babeczki, dinozaury, za chłopaków. I są tam jacyś chłopacy? Są jacyś chłopacy pewnie troszkę, nie wiem, czy z dinozaurów dużo osób pisało, za żabki, za psy, za babcie, za sarnę, za psy, za Shreka, za jednorożce. Ej, jednorożce! Może nie nazwałem tego bardzo spontaniczny, ale chaotyczny live, o. Kiedyś te jednorożce, te, te rogi kosztowały tysiąc starcoinsów. Kiedyś to było dużo, a teraz po tej inflacji na moviestarplanet dwa to mam wrażenie, że a, a szkoda gadać. Czy ja już skrunałam, to nie chcę, ale ładny, to by mi pasowało, ale pewnie mi jedno, i, i ten róg jednorożca pewnie mi to utnie. O. No, wiedziałam. Ale czapkę muszę, to muszę ściągnąć, to muszę, to muszę. To muszę. Mm, bo zostawiłabym sobie chyba te włosy, wiecie? Ty masz mu mutację? Mutację. Jestem chora. Okej? Jestem chora. Mój głos jest... Jakąś sukienkę. Uuu, to jest bardzo ładne. I do tego jakieś kozaczki. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. No ja, ja to ja nie wiem, jak to zrozumieć. <laughs> No dobra. Jakiś teraz też jakiś koński chód? Jest, nie ma. No gdzie Lasarna koński chód? Ale żeś teraz walnęła koński. A może na tęczy, bo jak jednorożce? Patrzcie, pupi jej. Czy wyglądam trochę jak jednorożec? No nie wejdę, nie wejdę, nie zobaczę. Dobra, pokaż co masz tym pakietem. Co mi chcesz sprzedać? Komplet garnków. No idź. Ile, ile jednorożców?
Buki. Trzy złote. Kochana, co tak wcześnie dzisiaj?
Wiesz co, mój mąż jest w pracy i stwierdziłam, że fajnie będzie zrobić live'a. Stwierdziłam, że wieczorem będę miała wolne. <laughs> I chodźmy może, żeby ludzie... A ile nas tutaj jest? Ten ostry Eli ciągle tutaj stoi. Kichnę. A! Dziękuję bardzo. Live u Lasarny. O! Ej, to co robimy top model? Zapytam się was. Ty miła.
Wanda, Buki. Trzy złote. Słyszę po głosie, że kiepsko, to życzę zdrówka.
Dziękuję bardzo, Wandzia. E, no, ja jestem przeziębiona, <laughs> ale jeszcze się jakoś trzymam. Kategoria syrenki. I się cieszy. Tak, ho, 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 ho. Czekaj, ja to sam taki darny głos tego. Ho, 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 ho. Nie, chyba nie. To luz, aha, widziałam to, zanim usunęłaś tam ten komentarz. Widziałam to. Smarkam. Jak bardzo ten mikrofon. Odsuwam się od ogólnie od mikrofonu. To nie jest tak, że smarkam do mikrofonu. Nie myślcie sobie. Otrzymuję czekoladka. Potem trzy punkty Zuzi Star, mamy Wikę i Majusia. Okej, kolejne kategorie, kochani. Potwory. Ja... A! Jaką drukarką? Coś kliknęłam, jakiś skrót. <laughs> Ja tu jakieś zaklęcia rzucam. <laughs> Drukarką się ten. Dodaję teraz do znajomych. Rur. A, znowu coś, a, bo ja nie mogę. A, bo ja nie mogę liter takich dawać. No, w postroju widzę, że jesteś. Ej, no fajnie, fajnie. Nie wiem, co Wika, Wika Kartonii jest nie tak, że nie masz, mówisz, że nie masz stroju, dziwne. E, no, ale mamy tutaj, już po, przesuniesz się? O, tak, dokładnie, dokładnie. Mamy tutaj cztery dziewczyny. Wy oczywiście wybieracie, kto wygra tą rundę. O, to znam. Było sobie trzech Japońców. Ja chcę, drachcę, ja chcę, nie, ja chcę, ja chcę, drachcę, ja chcę, drachcę, drachcę, chconi. Były sobie trzy Japonki. Cepka, cepka, drepka, cepka, drepka, rompomponi. Poznali się. Ja chcę z cepką, ja chcę drachcę z cepką, drepką, ja chcę drachcę, drachcę, coni, z cepką, drepką, rompomponi. Pokochali i pobrali się. Ja chcę z cepką, ja chcę drachcę z cepką, drepką, ja chcę drachcę, drachcę, coni, z cepką, drepką, rompomponi. Mieli dzieci. Ja chcę z cepką, mieli szacha. Ja chcę drachcę z cepką, drepką, mieli szacha, szar, szaracha. Ja chcę drachcę z drachcę, troni, z cepką, drepką, rompomponi, mieli szacha, szarcharacha, fuji fajkę, kto powtórzy całą bajkę. Kiedyś jak byłam dzieciakiem w podstawówce, to mówiłam to z pamięci i mówiłam to bardzo szybko. Teraz to już wiecie, to już trochę e, zapomniałam, jak to leci. Ale to nie ja z tą pchłą. O! Król Karol kupił królowej Karolinie korale korolu, koloru koralowego. A to tylko tyle. <laughs> Okej. A gdzie jest tym P? O! Pchła, pchłem, pchła, pchła, płakała. A. Pchła, pchłem, pchła, pchła, pch, przez pchłę płakała, że pchła, pchłem, pchała. Pchła, pchłem, pchła i ta pchła była zła, że ta pcha ją pchła. Pchła. Ja też chodziłam do logopedy, bo nie mówiłam literki r. A mój tata miał na imię Roman. I ma nadal, nie miał. Mia, ma na imię Roman. A mój brat Rafał, ale jak chodziłam do logopedy, to nie miałam brata Rafała. Nie miałam w ogóle brata.
Wanda, Buki. trzy złote. Fun fact, ale takie łamańce językowe to część zaliczeń przedmiotów fonetycznych.
U ciebie? Takie łamańce, że musisz powiedzieć to na zaliczeniu? Ale nauczyłam się stół z powyłamywanymi nogami. I to jest dość proste. Okazuje się stół z po, w, ła, my, wa, ny, mi, nogami. To jest mega proste, bo to jest takie stół z. Patrz, patrzcie. Po, w, ła, my, wa, ny, mi. Kumacie to? Z powyłamywanymi nogami. I jest mega proste. Lubię, jak, lubię, jak, lubię, uwielbiam czekoladkę, bo jak ona ma, ona zrobi jakieś tam randomowe literki.
Wanda, Buki. trzy złote. Tak, tylko ze względu na to, że to angielski, te łamańce to rzeczy typu Peter Piper picked a peck of pickled peppers.
Można przeczytać. Aczku!
Smarkam. It's time to smarkać. Peter Piper, Peter Piper. O nie. Nie.
Peter Piper picked a peck of pickled peppers. A peck of pickled peppers Peter Piper picked. If Peter Piper picked a peck of pickled peppers, where's the peck of pickled peppers Peter Piper picked?
Peter Piper picked a, pipe, a pick of pickle peppers. <laughs> Jeszcze raz. Potrzebuję jeszcze... O, Jezus star. Dobra. Jaka była ta kategoria? Wiosna, okej. A czemu wiosna, a ty się przebrałeś za jesień? Niebieski niedźwiedź osiem. Dodawaj szybko czekoladka, masz jeszcze chwilę. Szybko leć. Szybko leć się przebierz. Już trudno. Na pewno? A, dobra, poleciała, poleciała, dobra. A, a ja kiedyś taką piosenkę słyszałam o wiosna. Wiosna. Tyry, ty, ty, tyry, wiosna. Tyry, ty, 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 ty. Ona chyba nie, ona chyba nie ten, ona chyba nie, ona chyba nie. O! Aga, jakie rapsy! Ona chyba nie, ona chyba nie. Nie, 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 chyba, chyba nie, chyba, ona chyba nie. Chodziło mi, że ona chyba nie ogląda ta... A ja usłyszałam, ja przeczytałam coś innego, przeczytałam przekleństwo. Mówię, czemu przeklinasz? Nie mam powiadomienia i klikam i nie mam. A była? Było? A nie ma! Ajajaj. Karamba! Muszę smarkać. It's time to smarkać. Dla wszystkich Lasarna dodaje za nic, ale czasem trzeba długo... Dokładnie, czasem trzeba długo czekać z racji tego, że e, muszę być pewna, że jesteście moimi widzami. Czyli jak jesteście na live. A. No, ale... A. A. A.
How much wood could a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? As much wood as a woodchuck could chuck, if a woodchuck could chuck wood.
How much wood could a woodchuck chuck if a woodchuck would... A. Czy myślę, że usuną M S P jeden? Nie. Bo są nadal y, youtuberzy, którzy nagrywają tylko o moviestarplanet jeden. A takie osoby robią im największą reklamę. Smarkam! Aha, wow. Już mnie nos boli od tego. Mm. O, tam mój brat był! Biedaczek! Patrzcie, jak padł! A ty! Do toalety chodź. Ojejkusiu, bieduczka! Ona chyba ma jakieś tutaj posiedzenie dłuższe. Nie, nie przeszkadzam. Kto był? Mój brat! No way! Nie mów, że mój brat. Mój brat! <laughs> Haha! Dobra, to było dobre. Plus dla Rafała, że czekał, no nie? Rafał jest straszny w, w tej grze. Czy dobry, ale że strasznie wygląda. Ojej, wystraszyłam się jej! A nie mam, nie widzę, ona mi zasłania jak kartofel jeden. To czemu mi kra... A to jest ta moja ręka! A ja myślałam, to jest czyjaś ręka i mówię, czemu mi kradną? A on tam poszło. Rafał! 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 Ona otwo... Czekaj na grupę! Rafał! Tutaj Rafał! Powinno nas czeka. Co ty... Ej, chodź bliżej. Widziałam twoją prawdziwą twarz. Stój. Patrzcie.
Chodźcie.
V A N I L A dziesięć osiemdziesiąt siedem. dziesięć złotych. Nie mogę dzisiaj być na live, ale wszystkich pozdrawiam i donate musi być ode mnie obowiązkowo, haha buziaki.
Pani Ile, bardzo dziękuję, ale mocno się wystraszyłam. Mam klucz. Nie szukasz w ogóle tego klucza. Na stole leżał. Normalnie na stole. Zbieram na... A ja zbieram na wielki projekt.